Gdzie walczyłaś tak naprawdę? Bo kobiety też nie mają tam łatwo w Tajlandii. Chociażby chyba zakaz wstępu na Lumpini, z tego co pamiętam, więc pytanie, te walki gdzie się odbywały?
To znaczy, ja na początku wylądowałam na Phukecie, z racji tego, że tam było najłatwiej, prawda? Tam było najwięcej klubów. Po pewnym czasie znalazłam klub, który mnie zaczął sponsorować. To był Lion Muay Thai, on chyba już teraz nie istnieje. Później przeniosłam się na północ do takiego małego klubu Rawai Muay Thai Khao Lak, to jest nad Phuketem. A później w Chiang Mai i ostatecznie wylądowałam na Koh Samui. Tu właśnie mi pomógł trochę Przemek Saleta i Rafał Simonides. Znaleźli mi ten klub Lamai Muay Thai i tam już byłam właśnie długi czas sponsorowaną zawodniczką. I tam właśnie walczyłam na lokalnych stadionach, ale też byłam pierwszą kobietą, która zawalczyła na słynnym Thai Fight. To była organizacja, która przez lata zarzekała się, że nigdy kobieta tam nie zawalczy, ale właśnie udało się i 2 lata temu ja i jeszcze taka Brazylijka Juliana miałyśmy dwie pierwsze walki na undercarcie, ale to były walki na Thai Fight, pierwsze zarejestrowane i super. No bo też trzech Polaków chyba walczyło na Thai Fight. Tam Bartek Batra, chyba Paweł Jędrzejczyk i ja.
I Patryk Patrz.
No, także jest nas naprawdę mało.
Dokładnie. Rozumiem, że to był ten dzienny Thai Fight, tak? Mówisz, że undercard, że to był to w dzień, natomiast same gale Thai Fight, no w Tajlandii to chyba od wielu, wielu lat są chyba największe gale tak naprawdę, więc no chyba robiło wrażenie, tak? Ile tam było tysięcy ludzi?
Trudno mi powiedzieć, naprawdę to było na Koh Samui. Właściwie był zbudowany stadion na takiej wyspie, także było pełno i było też transmitowane na całym świecie, także super okazja.
Słuchaj, Australia w takim razie, bo w Australii też jest Muay Thai bardzo popularne. Jest Nathan Carnage Corbett, John Wayne Parr po drugiej stronie kraju, więc pytanie, gdzie ty się zatrzymałaś tam?
Ja trenowałam w Melbourne, w klubie takim Dynamite Muay Thai. To jest taki klub, który właściwie pochodzi z Azji. Właściciele pochodzą z Indonezji, z Hongkongu. Też fajne kontakty mają oni, też założyli organizację taką podobną do naszego Ladies Fight Night, które tutaj było, się nazywa Naxu Muay Thai i właśnie zaczęli organizować takie karty walk dla samych kobiet, które zawsze były oblegane, oblegane show, także też fajny pomysł. I właśnie dziewczyny z Australii, z Azji tam walczyły.
Słuchaj, ty masz też walki w Wielkiej Brytanii, tam też walczyłaś. Teraz będziesz walczyć zawodowo MMA w Polsce. Ten ruch, przejście do MMA jest spowodowane tym, że Muay Thai nie ma tych walk jednak dla kobiet zawodowych?
Nie, nie, nie. Ja zawsze lubiłam gdzieś tam nowe płaszczyzny. Ja powiedzmy przez 3-4 lata nie robiłam nic innego, tylko trenowałam Muay Thai, a wiadomo, w Tajlandii ten trening w pewnym momencie się już robi jednostajny, bo 2 razy dziennie się robi to samo i przyjechałam do Polski. I to też jest taka śmieszna historia, bo na bodajże drugim czy trzecim treningu u trenera Maćka Skupińskiego złamałam stopę <laughs> i nie mogłam nic, nie mogłam właściwie chodzić, a godzinę później zaczynało się jiu-jitsu. No to mówię, no to już zostanę i spróbuję to jiu-jitsu robić.
No i później były zapasy i przez te pół roku, kiedy nie mogłam chodzić, to mogłam się kulać i w sumie stwierdziłam, że mi dobrze idzie i dlaczego nie? <laughs> Także czasami z takich błahych sytuacji wywiązują się fajne historie i gdzieś trener na początku chciał mnie jednak w Muay Thai widzieć, ale zgodził się na to i żeby mnie dalej trenować i stwierdziliśmy, że warto spróbować.
Słuchaj, no, można powiedzieć, że jesteś takim obieżyświatem, jeżeli chodzi o walki, więc zapytam cię, te kariery gdzie tak naprawdę jest łatwiej prowadzić? No bo Australia gdzieś tam nie kojarzy się dla nas, powiedzmy, z niczym wielkim. Tajlandia, no to wiadomo, tak? Jest dużo Muay Thai, MMA gdzieś tam bardzo, bardzo, bardzo powoli się przebija, a w Polsce no, sporty walki w tej chwili no, mają pik, tak, tej popularności. Gdzie w ogóle, twoim zdaniem, tak jak patrzysz na ilość ofert, które dostajesz, jest najłatwiej?
Mi się wydaje, że najlepiej w Stanach mimo wszystko. Ja już też byłam, trenowałam i gdzieś tam też mam kontakty i zresztą zaraz po walce wylatuję do Stanów trenować.